Wpadliśmy do Bielska Białej do Gruntu, czyli palarni kawy, ale też mikropiekarni, lunchowni i śniadaniowni. Sama sala już od wejścia robi wrażenie. Postprzemysłowa przestrzeń przepełniona loftowym klimatem, zielenią i masą industrialnych detali. Karta menu to śniadania, które można zamawiać przez cały dzień. Od godziny dwunastej są też pozycje lunchowe. My zamówiliśmy dwa dania z pierwszego segmentu, tatar wołowy z bawetty z majonezem lubczykowym i piklami, następnie patty melt, czyli kanapka z mięsem wieprzowo-wołowym serwowaną z pysznym sosem Big Mac. Z pozycji obiadowej postawiliśmy na sataj z kurczaka, czyli szaszłyk z mięsem marynowanym dwadzieścia cztery godziny w jogurcie, do tego chrupiące frytki z pieca chlebowego. Na deser gofry Eton Mess z karmelizowanymi truskawkami i kremem chantilly, sernik Oreo, lekki jak pianka i mocno, mocno ciasteczkowy. Musiała również polać się fantastyczna kawa, w końcu grunt to dobra kawa. My jesteśmy tym miejscem oczarowani.